Słynne kadzidło. Jesteśmy w środku. Nie wolno filmować, nie wolno robić zdjęć. Zapalamy w waszych intencjach świeczuszki. Asia będzie odpalała, a ja tutaj wkładam za was, za każdego z osobna. Wkładamy świeczuszkę. O Jezuniu! Palą się, podwójnie się intencje się palą. Za każdego wkładamy, intencja będzie odpalona. Nie mogę tutaj zrobić live'a, nie mogę, ale pozapalam te wszystkie świeczuszki w waszych intencjach. Poodpalamy wszystkie. <laughs> Dla każdego. Dla każdego. O matko, palę się.
No patrz, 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 patrz.
Ja się zapalam. O. Licz. Jeden. Tu jeszcze Asienka. Dwa rządki. Wezmę jeszcze. Wezmę jeszcze. Będzie szybciej. Od pierwszej odpalę. I zapalamy za was wszystkich, za Agnieszki, wszystkie Agnieszki, za Magdy wszystkie, za Beatki, za Magdy, za moją mamę. Odpalam teraz za... Oj, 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 oj. Wszystkie knociki niech się podniosą. Odpalam za mnie. I odpalam za Joannę. Z wdzięcznością za to, że była ze mną. Za towarzystwo jej. Odpalam za moje dzieci, za moich wnuków. <laughs> Wszystko gaśnie. Tutaj te knoty są poprzestawiane. Tak. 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 Za moich wnusiów. Za zdrówko. Za moje synowe. Tu za was wszystkich już odpaliłyśmy świeczuszkę. Za wasze rodziny, za wasze zdrowie. Asienka, włóż mi jeszcze jedną świeczkę. I mamo, twoje zdrówko. Weź jeszcze jedną. Grzegorzu, twoja intencja też tutaj się teraz zapala. A ty włożyłaś? O. Łukaszu, a tutaj zapala się twoja intencja.
Idziemy zatem dalej do grobu świętego Jakuba włożyć intencje i położyć kwiaty. Jest tutaj tak, <laughs> wiecie, jak w kościołach po prostu jest. Idziemy zatem dalej. Tyle, ile mogę nagrać, to nagram, kochani. A, uwaga, uwaga. Wszystko trzeba sobie przetłumaczyć. No están permitidas las visitas. A, no tak, tak. Celebracja mszy chyba.
Widzisz, i masz i.
I masz i nie tłumaczę. Zaraz przetłumaczę. O, może tutaj nie ma zasięgu.
No, ale chyba tak.
Ale tak to chyba wygląda wtedy, kiedy jest msza. To jest pewnie jakiś zakaz czegoś tam robienia. I tak, kochani, w lekkiej zadumie jesteśmy w tym miejscu. Doszłyśmy, jesteśmy wdzięczne za to wszystko, co nas spotkało po drodze. Idziemy jeszcze złożyć kwiatki i intencje w kopercie. Piękne są te katedry. Wyglądają tak bogato. Trzeba zobaczyć, co tutaj jest. Gloria sum Sancti Jacobi. Król. No. Trzeba zejść na dół. Schodzimy zatem do grobu świętego Jakuba. Wejście.
Idziemy. Ale mam ciary. Zostawić wasze intencje. I nasze, i moje, i Joanny. Zapalić świeczki. Juan Pablo II. Tak. Dotarłyśmy naszą wędrówką do grobu świętego Jakuba. Myślę, że tutaj wrzuca się intencję. Dokładnie tu. Asieńka, wrzucisz? Zapaliłaś wszystkie świeczki.
Nie.
O wow. Asia zapaliła wszystkie świeczki. Wszystkie intencje wrzuciła.
No, chyba.
A może tak luźnie <laughs> trochę. Wszystkie wrzucone, zapaliły się wszystkie świeczki. Kochani, a ja mam tutaj Jezusa i Jego serce. I muszelka znaleziona w drodze, i bransoletka znaleziona w drodze. I przede mną grób świętego Jakuba, do którego oba zmierzałyśmy tyle kilometrów. Zostają nasze pełne kwiaty. Zostaje znaleziona bransoletka. Zostaje znaleziona muszelka, gdzie wpisałam swój pseudonim artystyczny i datę, i tamten napis, który był. I zostawiam tutaj z imionami Jezusa do tych intencji, które tam poszły. O tak zostawiam. I wierzę, że jeszcze będzie dane nam tutaj wrócić ze mną i z Joanną. Mamy to szczęście, że nie ma tłoku, że możemy spokojnie zwiedzić, podejść, pobyć w ciszy, pomedytować, złożyć modlitwę i dziękczynienie. Wszędzie, kochani, zakaz. Ale wiecie, czego się nie robi.
Wyjście. W środku nie mogłam zrobić nic, bo tam stoi pan i zabrania tego robić. A tutaj jest na raz, dwa, trzy, cztery, na piątym schodku piękna Jakubowa muszla, no której niestety nie będę wam mogła nagrać, ale jest piękna, wyryta w kamieniu. Taka właśnie muszla. Tyle, kochani, z katedry. Robię to tak z ukrycia bardzo, ale powiedziałam, że to zrobię, więc to zrobię. Tak wygląda główny ołtarz i kadzielnica. I tu my z Joanną. Joanna tutaj, tutaj moja ręka. Doszłyśmy. I teraz siedzimy i jesteśmy wdzięczne za wszystko to, co się przytrafiło w drodze, za drogę. Jesteśmy też wdzięczne za jutrzejszy dzień, za powrót do domu, za samolot i za wszystkich ludzi, którzy jeszcze na naszej drodze się pojawią. Nie, Aśka, nie, Asieczka. Tak, przepiękne, wszystko takie wyzłocone i duże. Za chwilę idziemy po nasze paszporty, to znaczy inaczej, po dyplom. Trzeba też odszukać to miejsce. Iść złożyć, bo nie wiadomo, czy dużo ludzi, czy mało. Piękne doświadczenie. No i jeszcze pokażemy Wam nasze paszporty. Tak, kochani, wyglądają jeszcze nasze paszporty, nasze Camino. Od początku każdy pielgrzym stara się zabrać jak najpiękniejsze pieczątki z miejsc, w których był. I nasz tutaj już dobiega końca. Jeszcze chcemy zostawić jedno okienko na jutrzejszą, na ten półwysep jutrzejszy. Idziemy zatem teraz tutaj w to miejsce przystawić pieczątkę Santiago de Compostela i po zaświadczenie ukończenia drogi, przejścia. Także pięknie to wygląda. Zachęcam Was też, abyście mieli w swoich zbiorach taki właśnie paszport pielgrzyma.
Bardzo dużo pięknych rzeczy, które można <laughs> kupując zabrać ze sobą. Przepięknie. Wszystko jest. Kolorowe koraliki, bransoletki, różańce, święty Jakub, muszelki, przypinki do włosów. Piękne rzeczy. Pewnie jakieś modlitewniki, muszelki, talerzyki, muszelki, na drogę, pamiątki. Mnóstwo pięknych rzeczy. Za 4 minutki dotrzemy na miejsce, gdzie zbiera się coraz więcej ludzi, ale my idziemy właśnie dostać naszą kompostelkę, czy to tak się nazywa, nie wiem. Ale to nasze potwierdzenie pielgrzymki duchowej do tego miejsca. O, właśnie. Trzeba też przejść. Cały czas ten wiatr, który nie milknie. Tutaj też
Skręć w lewo.
ludzie, którzy doświadczyli przejścia. Tyle różnych języków. Naprawdę. Tyle różnych języków. A teraz tylko jeszcze papierkowa robota, kochani. Zawsze ta papierkowa robota pozostaje na koniec.
Skręć.
No i to jest ta uliczka. I gdzieś tutaj. A jeszcze pewnie jest jeden skręt. Bardzo mocno idzie się w dół. Bardzo stroma ulica. No i ten wiatr. Zobaczcie, jak mocno wieje. Wieje dzisiaj bardzo mocno. To chyba takie naprawdę dopełnienie tego wszystkiego, bo ja bardzo kocham wiatr. To takie potwierdzenie tych wszystkich miłości razem wziętych.
Skręć w prawo.
Dobrze skręcę w prawo. Jeszcze przy okazji. Bardzo stromo jest, żeby zejść. Bardzo stromo. Teraz chyba zastanawiam się, czy to tutaj na dół, czy trzeba zejść na ulicę na dół. A może tutaj za panem pójdę. Ależ wąska uliczka. Prosto w dół. No Joasia już tam.
Jak się tak zajdzie w dół, to ten wiatr cichnie i robi się cieplej. Tak jest niestety dzisiaj chłodno, ale wszystko idzie znieść, kochani. Naprawdę wszystko. A Joanna dalej prosto. Same restauracje teraz, jak człowiek szukał i potrzebował usiąść, żeby wypić gorącą kawę albo zjeść coś w drodze, to na tych drogach nie było nic. No były te bary, takie, wiecie, to jedzenie, te bułki i nic więcej. Ale Camino Santiago de Compostela. Wszędzie, kochani, wszędzie strzałki, wszędzie muszle, wszędzie ludzie z plecakami. Piękne doświadczenie. I podejrzewam, hola, gracias. I podejrzewam, że tam, gdzie stoi ten pan w różowym kubraczku, to będzie ten budynek Rua das Caretes. Chyba tak. Chyba tak. Pielgrzymi, wszędzie, kochani, pielgrzymi. Zobaczymy, gdzie nas pokierują. Trzeba się tutaj zarejestrować, każda z osobna. Każda z No, to północna droga, czyli północna droga.
Północna. Mhm. Name.
Imię, nazwisko. No nie będę już teraz Wam tego pokazywać, bo będziemy się tutaj rejestrować i zobaczymy, co dalej. Kochani, dostaje się taki kod QR. Potem się stoi i czeka. Joanna weszła, to jej numerek. Ona tym razem ma siódemkę, 178, ja mam 179. O, i teraz ja wchodzę, żeby odebrać. Albo nie wiem co, żeby odebrać. Nie zauważyłam, tylko chyba tutaj. O, tutaj. Hola. O, tutaj wszystko się pięknie u Joanny już wydarzyło. Joanna. Zobaczcie, u Joanny się wydarzyło, u mnie się wydarza, kochani. Jest Małgorzata.
And you started in Gijón.
Gio.
You walked 347 kilometers. Congratulations.
Wow. <laughs> Gracias. Gracias. 347 kilometrów, kochani, w nogach jest dyplom. Jest po prostu pięknie. Muchas gracias. <laughs> Muchas gracias. I kochani, ta najważniejsza piecząteczka jest tutaj. I tutaj. Przepięknie. <laughs> Uciekam, robię miejsce. Robię miejsce dalej. O. Idę teraz kupić sobie, kochani, pudełeczko na te piękne tutaj rzeczy. O, ile pieczątek, słyszycie? Pan siedzi i pieczętuje. A ja idę zakupić. Czekajcie, mam ręce zajęte. W jednej telefon, w jednej paszport, w jednej dokumenciki. I to jest takie piękne. Idę sobie wybrać. O, wow. <laughs>
¿Quieres cubo? 5 euros, por
Okej, piękne. Muchas gracias. Wszystko jest. Warto było, kochani, żeby doświadczyć tego pięknego uczucia. Dokumenty. Wszystko jest. Dobra, siedzimy w restauracji. Nasze tutaj tuby opróżnione, żebyśmy się mogły pochwalić raz jeszcze. Asiuńka, pokaż swoje. Ja swoje. Małgorzata Ambroszkiewicz, Joanna Dobrowolska. Potwierdzenie, certyfikat. Człowiek przemierzył pół świata, żeby móc zobaczyć tutaj swoje nazwisko na dyplomie przejścia 347 kilometrów z Gijon do Santiago de Compostela. Siedzimy, czekamy na obiad. Pięty zdarte, paznokcie połamane, <laughs> wiatrem owiane, wysmagane wiatrem, opalone słońcem. Szczęśliwe, szczęśliwe. Asia będzie chyba teraz robić zdjęcie. Mogłyśmy robić, jak było płaskie. A teraz z tej tuby wyjęte jest troszeczkę zaokrąglone. Jesteśmy w barze, gdzie wiszą też polskie pieniążki, 20 zł, polskie pieniądze. A my czekamy na nasz obiad. Głodne, pełne ekscytacji, pełne emocji.
Naładuj telefon.
Jesteśmy, tak, naładuj telefon.
Mi się pojawiło.